Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, moi mili. Dziś, 7 grudnia, zapraszam, zapoznajcie się ze słowami świętego ojca Pio, które napisał w czerwcu 1918 roku. A brzmią one tak. Nie lękaj się. Jezus jest z tobą i ty jesteś z Nim. Kto cię o tym zapewnia? Władza, którą Bóg ustanowił twoim przewodnikiem. Władza, która cię kocha, która nie może i nie chce wprowadzać cię w błąd. Władza, która mówi do ciebie w imię Boga. Słusznie się użalasz, moja najdroższa córko, bo nie jeden raz widziałem, że jesteś pogrążona w ciemnościach. Szukasz swego Boga, wzdychasz do Niego i wołasz, a nie możesz natrafić na Jego ślady. Wydaje się, jakby Bóg się ukrywał i pozostawił cię samą. Powtarzam jednak, nie lękaj się. Jezus jest z tobą także wtedy. Ty zaś jesteś w Nim i z Nim. Ukrywa się, chowa się przed tobą po to, żebyś Go jeszcze mocniej pokochała. Jezus jest zawsze z tobą w ciemnościach, w udręce i w cierpieniach ducha. Moja dobra córko, ty widzisz w swym duchu tylko ciemności, a ja w imieniu Boga zapewniam cię, że światło Pana wypełnia i otacza całego twego ducha. Jesteś w udręce, a Bóg ustami proroka powtarza ci: Cum ipso sum in tribulatione. Będę z nim w utrapieniu. Kochani, zapraszam na jutro. Zostańcie z Bogiem. Miłego dnia. Do usłyszenia. Pa!